Kiedy biegli rozpoczęli analizę 3,5 miliona stron ujawnionych akt Epsteina, nikt nie spodziewał się, że będzie tam Polska. I czy w labiryncie tych protokołów, korespondencji i notatek znajdzie się jakikolwiek ślad prowadzący do Polski? No, przez tam te ostatnie kilka dni komputery mieliły dane różnego rodzaju, tam jak turbiny wiatrowe, przesiewając nazwiska, kontakty, lokalizacje i w końcu tutaj znaleźliśmy pierwszy polski punkt zaczepienia. To jest Adriana Ross, polska modelka, która w pewnym momencie stała się asystentką Epsteina. To ona według akt miała wynosić dyski komputerowe z rezydencji w Palm Beach tuż przed nalotem policji w 2005 roku. W historii tego imperium Epsteina, tajemnic tych, figuruje jako ta, która sprzątała ślady po nim. Jest jedyną Polką, której nazwisko pojawia się oficjalnie i jednoznacznie, ale jest też jeden Polak, Wojciech Fibak. Mimo że w polskich mediach tam wybuchło zdziwienie, dlaczego, tutaj bym zwolnił. Jego nazwisko pojawiło się nie w charakterze jakiegoś tam bliskiego współpracownika, lecz kogoś, kto mieszkał wtedy w tym samym kręgu i obracał się wśród tych samych ludzi. Kontakt między Epsteinem i Fibakiem dotyczył planowanego jakiegoś spotkania tam w Nowym Jorku i potem jesienią 2013 roku tam jakiś pobyt w Paryżu. W jednym z maili właśnie, który jest opublikowany, Epstein gratuluje Fibakowi. Nie wiadomo z jakiego powodu tak naprawdę, ale pyta, czy będzie w Paryżu na przełomie września i października i Fibak tam odpowiada krótko i swobodnie: tak, merci, zadzwonię, kiedy chcesz, Wojtek. No, w kalendarzu Epsteina widnieje nawet konkretna data, chyba tam 5 października, Paryż, spotkanie z Fibakiem, a obok tego nazwiska była właśnie dopisana notatka Fine Art Investment, bo Fibak tam też kolekcjonuje arts. A obok jednak jest tutaj na czarno wymazane nazwisko trzeciej osoby, ktoś, kto miał być na tym spotkaniu, ale kogoś tożsamość Department of Justice, Sprawiedliwości postanowił ukryć. Więc no, to takie dziwne. Wiadomo, my wszyscy wiemy, że Fibak też lubił kobiety, czy tam lubi, ale to dużo mężczyzn lubi. Akurat tu bym się tak bardzo nie wyżywał na nim. Ale drugi wątek jest bardziej subtelny i taki genealogiczny, bo Epstein przynajmniej według niektórych źródeł miał mieć polsko-żydowskie korzenie. Nic, co mogło wyjaśnić jego tam wpływy na Polskę, nie? Ale wystarczająco, aby w notatkach biegłych z FBI oznaczali go jako American of Polish Jewish Descent, czyli Amerykanin z polsko-żydowskim pochodzeniem. Ale jest jeszcze coś. Jak wejdziemy na stronę Departamentu Sprawiedliwości i wpiszemy słowo Polin, to zobaczycie, co się dzieje. Epstein pisze o legendzie Polin, starożytnej takiej żydowskiej opowieści mówiącej, że na ziemiach Polski usłyszano szept. Tu odpoczniesz, tu zamieszkasz. To ta sama narracja, którą dziś opowiada Muzeum Polin w Warszawie, przedstawiając Polskę jako dawny azyl i takie duchowe miejsce przebywania Żydów. W jego korespondencji powracają takie symbole historii i nazwiska polskiego króla, prawda? Jakby próbował zrozumieć, dlaczego właśnie Polska była kiedyś centrum żydowskiego świata. Jakby szukał w tych mitach jakiegoś, nie wiem, sekretu. Nie ma żadnych dowodów, że Epstein próbował wpływać na politykę Polski lub jakich polskich polityków. Na razie przynajmniej tego nie znaleźli. Nikt tego nie znalazł. Prawdopodobnie polscy politycy to nie ta klasa. Nie? Oni w światowym rankingu jadą tam w pociągu drugiej klasy i może dlatego Epstein ich nie dotknął, nawet gdyby chcieli. No i może to dobrze dla nich, bo <laughs> teraz to by się trochę zagotowało, ale w Polsce jest odpowiednik tego, to ta afera podkarpacka, więc czekamy też na ujawnienia w tej sprawie. Ale zostaje coś takiego innego, coś takie dziwne, niepokojące poczucie, że w jego prywatnych zapiskach no właśnie Polska była czymś więcej niż takim punktem na mapie, prawda? To, co tutaj przetłumaczyłem, to jest taki symbol jak gdyby, nie? Może kluczem do jakiejś większej układanki, może cieniem jakiejś historii, który wraca dokładnie wtedy, gdy najmniej się jego spodziewamy. Akta nie dają odpowiedzi, ale zobaczcie, oni między sobą wymieniali takie historie, czyli Epstein siedzący w Nowym Jorku, na Florydzie, no, wiedział o istnieniu Polin, czyli to jest oznaka, że ten świat żydowski no, jest przepełniony tym. Daje to tylko taką historię, taką małą, którą dopiero teraz zaczynamy tutaj odsłaniać, ale do tej pory tam wszyscy się z tego śmiali, nie? Że o, Polin, Polin, to taka, to ktoś tam opowiada jakieś głupoty, nie? No ale tutaj widzimy, że wyraźnie w tych Epsteina plikach wyraźnie, oficjalnie chodzi o Polskę. A tutaj zobaczycie za chwilę mieszkańców Nowego Jorku. Oni zaczynają żałować, że wybrali Zohrana Mamdaniego, tego komunistę muzułmańskiego.
That's right, we know about your mom. Now listen, we was with you, Zohran. We voted for you, Zohran. We advocated for you, Zohran. We Advocated for you. You ain't getting up and get up in there and lie to us. You lied, Zohran. Shame, Zohran.
Shame!
Shame.
Shame!
Your first lie was CCRP, Zohran.
Shame!
CCRP had the final say, Zohran.
Wiemy, że te pliki Epsteina to po prostu zostały wypuszczone, żeby no, uwalić Trumpa, ale przy okazji też i demokraci dostają po tyłku, no bo ci wszyscy tam z tym Gatesem na czele, no to oczywiście wspierali bardzo mocno Partię Demokratyczną. Ale przy okazji dostało się dla tego demokratycznego Golden Boy, dla Golden Boy, czyli złotego chłopca Partii Demokratycznej, czyli Zohrana Mamdaniego. Tutaj no, jest takie prawdopodobieństwo, jak widzicie na zdjęciach, że Zohran Mamdani jest no, nieślubnym dzieckiem, biologicznym ojcem Zohrana jest Jeffrey Epstein. Jego matka Mira była znaną reżyserką filmową w Nowym Jorku w latach 80. i obracała się w kręgach Epsteina. W 1987 no, wyprodukowała taki kontrowersyjny, dokumentalny film zatytułowany Dzieci pożądanej płci. Zaledwie kilka lat przed narodzinami właśnie tego Zohrana. No i trzeba, no to można w to wierzyć albo nie, ale ona była no, bardzo blisko tych kręgów, a co tam się działo, no to wiadomo. Ale była zamężną kobietą między 81 a 89 roku i wiecie, kto był jej mężem? Mitch Epstein. Niby nie ma tutaj żadnych powiązań z tym Jeffreyem Epsteinem, ale no, <laughs> strony internetowe, internet tutaj trochę się zagotował, więc nie wiadomo, co się tak naprawdę tam stało, ale zobaczcie, uśmiech Epsteina, to jest młody Epstein tutaj, a tutaj mamy <laughs> Mamdaniego. No, wygląda podobnie, nie? Mają takie same tutaj policzki, uśmiechają się non-stop tak samo. Także no, ludzie zaczynają patrzeć na to bardzo, bardzo dziwnie. Ten Mira i Mitch Epstein podobno nie mieli razem dzieci, mimo że byli małżeństwem przez 8 lat. I biorąc pod uwagę, że Jeffrey Epstein i Mitch Epstein, którzy no nie są nie są chyba raczej spokrewnieni, nie ma na to dowodów, no bardzo podobnie wyglądają. To jest Mitch Epstein tutaj, widzicie, i bardzo, no wiadomo, z jakiej nacji pochodzą, nie? Także śmiało można powiedzieć, że to podobne typy. Także jest to taki, no, interesujący element, który wyniknął z niechcący z tych spraw, z tych plików Epsteina. Jeżeli to jest dziecko Epsteina, to teraz rozumiemy, dlaczego Zohran Mamdani rzeczywiście tak szybko zrobił sobie karierę polityczną i tak wielu demokratów go popiera. No jest to ciekawa historia, interesująca. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Tu możecie zobaczyć, jest dużo postów nie tylko na X, ale także dużo innych już poważniejszych gazet zaczęło to śledzić. Ale tutaj poszukiwania się dopiero zaczęły, więc z każdym dniem jest coraz więcej informacji. Czekajmy, może coś jeszcze ciekawego się pojawi.